Tum, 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 tum. Czujecie tego powera? Jest energia. Dlatego kiedy Ania z Walencji, która uczy polskiego, napisała, że to jest świetna piosenka i że jej studenci śpiewają Artura Rojka bez końca, musiałam koniecznie sprawdzić. Aniu, bardzo dziękuję. Pozdrawiam Ciebie i wszystkich Twoich uczniów z Walencji w Hiszpanii. U nas też dzisiaj słońce i dzisiaj będzie też Artur Rojek bez końca. Zapraszam bardzo serdecznie. Polski z piosenką, Justyna z Polish For You.
Jak się trzymać w pionie, kiedy wieje? Jak zatańczyć, gdy się pali grunt, dziki wschód?
Jak zatańczyć, gdy się pali grunt? Gdy się pali grunt. Pali się, palić się, ja palę się, ty palisz się. Palić się. Mówimy, kiedy gdzieś jest światło, na przykład lampa pali się w pokoju, a w łazience nie pali się w tej chwili nic. Albo mówimy, że pali się, jest gdzieś jakiś niekontrolowany ogień. Na przykład ludzie, pożar, pali się, pali się. Tutaj Rojek śpiewa, gdy się pali grunt. To jest jeszcze trochę coś innego. Grunt się pali, to znaczy, że ktoś jest w jakiejś niedobrej sytuacji. Pali się grunt, to jest sytuacja dla mnie niemiła, nie okej, jest skomplikowana.
Walczę, by przez chwilę poczuć siebie. Walnij mnie w głowę, gdzie jest skrót. Padam i już wiem, że ty gasisz we mnie wojny.
We mnie wojny. Gasisz we mnie wojnę. Ja wiem, że ty gasisz we mnie wojnę. Gasisz. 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 Gasić. Ja gaszę, ty gasisz, on gasi. To znaczy robić wszystko, żeby przestało się palić, żeby nie było pożaru. Gasić pożar, gasić ogień, gasić dach, gasić las. Strażacy gaszą, to jest ich profesja. Możemy gasić coś wodą, możemy gasić pianą, możemy gasić śniegiem. Tutaj Rojek śpiewa: gasisz we mnie wojnę, gasisz we mnie konflikty, powodujesz, że nie jestem już wtedy taki wściekły.
Przykładasz lód. Bierzesz mnie za rękę,
Bierzesz mnie za rękę. Bierzesz mnie za rękę. Bierzesz. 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 Bierzesz mnie za rękę. Brać. Ja biorę. Ty bierzesz. On bierze. My bierzemy, wy bierzecie, oni biorą. Brać, czyli wziąć. To znaczy wziąć za rękę, złapać kogoś za rękę i iść z tym kimś. Na przykład mama bierze syna za jedną rękę, tata za drugą rękę i idą razem na spacer. Teraz nie można, bo jest koronawirus, ale kiedyś będzie można. Znowu.
gdy porywa nurt. I możemy milczeć,
Milczeć.
tak normalnie milczeć.
Tak normalnie milczeć. Milczeć. Możemy milczeć, tak normalnie milczeć. Ja milczę, ty milczysz, on milczy. My milczymy, wy milczycie, oni milczą. Milczeć to znaczy nic nie mówić. Możemy milczeć przez moment, możemy milczeć długo, dyskretnie, ostentacyjnie, możemy ciągle milczeć. Możemy milczeć jak zaklęty, możemy milczeć jak zamurowany. Na przykład milczała długo i wreszcie powiedziała: nie kocham cię już.
Jak poranny śnieg, jak biały dym, aż ukoi. I możemy milczeć,
Tak normalnie milczeć.
jak poranny śnieg, jak biały dym, aż ukoi.
Aż ukoi, aż ukoi. Ukoić, ukoić. Ja ukoję, ty ukoisz, on ukoi. Ukoić, wersja niedokonana, i koić. Ja koję, ty koisz, on koi. Koić ból, koić cierpienie, koić emocje, koić nerwy, koić smutek. Możemy koić głosem, możemy koić alkoholem, możemy koić muzyką, tabletkami, słowem. Koić to znaczy zrobić tak, że będzie lepiej, że jeżeli jest źle, jeżeli cierpimy, to ukoić to znaczy spowodować, że będzie milej, że będzie okej.
Fizycznie czy też psychicznie. Na przykład mój sąsiad od lat koi swoje nerwy głośną muzyką.
Powiedz, skąd u ciebie taki spokój, gdy zapałkę znów ci gasi deszcz tak naraz. Ja wciąż na to szczekam, ja na to warczę. Ratuj, nie wiem jak omijać czerń,
Ratuj. Nie wiem, jak omijać czerń. Ratuj. Ratuj. To nie jest ratatuj. To jest ratuj. To jest imperatyw od ratować. Ratować. Ja ratuję, ty ratujesz, ona ratuje. My ratujemy, wy ratujecie, oni ratują. Czasownik zować. Ja ratuję, ty ratujesz, on ratuje. Ratować to znaczy robić tak, żeby ktoś lub coś przestał lub przestało być w niebezpiecznej sytuacji. Na przykład ratować kogoś, brata, ratować siostrę, ratować innego człowieka, ratować życie, ratować kraj, ratować firmę, można też ratować język. I ratujemy przed czymś, na przykład przed mordercą. Chciałbym uratować ciebie przed tobą samym, ratować firmę przed bankructwem. I na przykład w czasie epidemii koronawirusa trudno ratować każdą firmę przed bankructwem. Jestem bardzo, bardzo ciekawa, jak Wam podobała się piosenka Artura Rojka. Zapraszam na naszego bloga na stronie www.polishforyou.eu. Tam jest zakładka Poczytaj. W tej zakładce znajdziecie ćwiczenie do piosenki. Możecie sobie ponownie jeszcze raz przećwiczyć te 6 słówek, które dzisiaj zrobiliśmy w piosence Artura Rojka Bez końca. Na blogu znajdziecie też oczywiście linka do całości piosenki na YouTubie. Ona ma też świetną wersję DJ-ską, taką z lat 90., bardzo dynamiczną, więc jeśli ktoś lubi tego typu muzykę, to bardzo serdecznie polecam. Zapraszam też serdecznie na naszego newslettera. Zapraszam również na naszą grupę na Facebooka. Znajdziecie tę grupę Polish for You. To jest grupa ludzi, którzy uczą się polskiego z nami. Oczywiście dawajcie łapki w górę, subskrybujcie i do następnego razu. Dziękuję bardzo, serdecznie pozdrawiam.
przeżyć dzień.
Gasisz
we mnie wojny
i przykładasz lód. Bierzesz
mnie za rękę,
gdy porywa nurt.